Witam serdecznie. Dzisiaj skupimy się na systemie CMS WordPress wraz z rozszerzeniem WooCommerce. Omówimy sobie, w jaki sposób dodajemy produkty oraz kategorie do tego systemu CMS, jak wygląda generalnie karta produktu oraz karta kategorii. Więc przejdźmy może od razu do rzeczy. Po zalogowaniu się do WordPressa mamy oczywiście standardowy panel, który tutaj w lewej stronie przedstawia nam menu, z którego możemy po pierwsze przejść do ustawień samego systemu CMS WordPress oraz do ustawień naszego WooCommerce'a, czyli rozszerzenia sklepowego. W większości sklepów oczywiście już mamy to skonfigurowane. Zagadnienie tego filmu to dodawanie produktów oraz kategorie, dlatego skupimy się tylko na tym. Przejdźmy sobie tutaj do produktów, klikamy dodaj nowy produkt. Na początku oczywiście dodajemy nazwę produktu. Kolejno mamy dostęp do opisu. Ten opis jest opisem pełnym, jest to opis, który znajduje się w karcie produktu. W tym opisie warto stosować się do zaleceń SEO, jeżeli chodzi o długość tego opisu, jeżeli chodzi o nagłówki, czyli stosujemy nagłówek 1H1, następnie nagłówki H2 dla wzmocnienia określonych fraz. Możemy stosować listy wypunktowane. Mamy tu taką możliwość, listy numerowane, wyrównywać oraz formatować naszą treść. Jeżeli chcemy wybrać jakiś tekst jako nagłówek, zaznaczamy ten tekst i wybieramy nagłówek 1, nagłówek 2, 3, 4, 5, 6. Nas interesuje tylko H1, H2, H3. Jednak nie jest to takie niezbędne w przypadku samych produktów. Niemniej jednak warto tutaj dodać odpowiednią ilość opisu. No, ja uważam, że absolutne minimum opisu, jeżeli chodzi o produkty, to jest 500 znaków, ale to jest akurat kwestia dyskusyjna. Mamy możliwość tutaj użycia edytora wizualnego oraz tekstowego dla osób, które umieją poruszać się w kodzie. Poprzez dodaj medium mamy możliwość dogrywania zdjęć do naszego serwera. Ja już pozwoliłem sobie tutaj wgrać jeden plik wprost z mojego komputera. Klikamy wybierz plik, wybieramy plik z komputera. On zostanie tutaj wgrany. Mamy natomiast możliwość przejścia do biblioteki. Wskazujemy plik graficzny, który nas interesuje. To jest akurat miniaturka, więc będzie generalnie małym plikiem graficznym i klikamy wstaw do produktu. Wtedy ten plik graficzny pojawia nam się tu wprost w opisie.
Teraz tak, przechodzimy dalej. Tutaj mamy możliwość wyboru kategorii z listy kategorii. Oczywiście wcześniej należy zdefiniować, jakie te kategorie są. My na razie nie mamy tutaj nic konkretnego, jednak jeżeli już będziemy mieć jakąś kategorię, to przy niej zaznaczamy tutaj taki ptaszek i wtedy ten produkt przynależy do tej właśnie określonej kategorii. Jeżeli mamy drzewo kategorii, czyli mamy kategorię nadrzędną oraz kategorie podrzędne, to zaznaczamy po kolei wszystkie kategorie, czyli na przykład jeżeli byśmy mieli tutaj ubrania, to zaznaczamy ubrania, na przykład czapki, to zaznaczamy czapki i podkategorie. Nie wszystkie, tylko po kolei całe drzewko, idąc od góry do dołu, gdzie ostatnią kategorią jest ta kategoria właśnie właściwa. Mamy możliwość dodawania tagów do produktów, jednak no, to już od nas zależy, czy będziemy je stosować, czy też nie. Mamy możliwość wyboru obrazka produktu. Jest to obrazek główny, który wyświetla się po wejściu na listę produktów. Jest to obrazek, który się wyświetla jako główny po wejściu do karty produktów. Mamy również możliwość dodawania dodatkowych zdjęć do galerii produktów w tym miejscu. I wtedy możemy dowolną ilość zdjęć tutaj dodać do galerii naszych produktów. Mamy możliwość ich usuwania i wtedy możemy prezentować produkt w kilku wariantach. Następnie przejdziemy troszkę od dołu, mamy opis skrócony. Jest to taki opis wstępny. Zalecam, żeby też go tutaj dodawać. Powiedzmy te 130-180 znaków powinno tutaj się znaleźć i będzie to takie streszczenie właściwego opisu. Następnie mamy do wyboru różne typy produktów. Najczęściej jednak będzie to produkt prosty, bez żadnych tutaj udziwnień, bez wariantów, ponieważ mamy możliwość stosowania produktów grupowych, produktów zewnętrznych oraz produktów z wariantami, czyli produktów, w których mamy możliwość wyboru dodatkowych wariantów tego produktu. I w tym wypadku akurat omówimy sobie ogólnie jedynie kartę produktu. Mamy możliwość wyboru, czy ten produkt jest wirtualnym produktem do pobrania. Jednak w przypadku sklepów, które handlują faktycznymi produktami, tych opcji nie zaznaczamy. Tutaj wypełniamy cenę oraz jeżeli ta cena ma być dodatkowo przekreślona, możemy udostępnić cenę promocyjną według określonego harmonogramu lub też bez. Cena w tym wypadku wyświetla się w funtach, ponieważ ten system został dopiero co zainstalowany i nie jest skonfigurowany. Jednak w przypadku większości sklepów będzie tu już waluta, którą stosujemy. No, oczywiście najpierw należy przeprowadzić konfigurację.
Mamy możliwość stosowania magazynu, jednak w większości tutaj ten magazyn nie będzie konieczny, aczkolwiek jeżeli ktoś chce prowadzić gospodarkę magazynową, ma możliwość tutaj w tym systemie prowadzenia takiej gospodarki. Mamy możliwość dodania własnego kodu SKU. I teraz tak, wysyłka. Jeżeli produkt cechuje się określonymi parametrami, które wpływają na wysyłkę, mamy możliwość dodania jego wagi, wymiarów oraz wybrania klasy wysyłkowej z wcześniej zdefiniowanych klas, jeżeli takowe powstały. I to pomaga w przypadku określenia wysyłki według parametrów, czyli po kupieniu iluś tam produktów, które ileś ważą. Jeżeli zdefiniowaliśmy przesyłkę na przykład kurierską, która działa według wagi, no to wtedy każdy produkt będzie sprzedawany w określonej cenie przy wysyłce. Ta wysyłka to będzie miało wpływ po prostu na wysyłkę. Mamy możliwość powiązania produktów z innymi produktami. Tutaj wtedy sobie wybieramy produkty z listy, możemy zacząć pisać nazwę tego produktu i on się pojawi, klikamy na niego i ten produkt zostanie jako produkt powiązany zarówno w tym i w tym polu. Tu mamy możliwość dodawania atrybutów do produktu. Jednak żadne atrybuty nie powstały. W większości jednak przy produktach prostych tych atrybutów nie ma. Jednak jeżeli chcemy, no to wcześniej musimy sobie te atrybuty w tym miejscu zdefiniować. Notka do zakupu, kolejność w menu oraz możliwość włączenia opinii dla produktu. W przypadku opinii, no tutaj dobrze się należy zastanowić, czy takie opinie mają być dostępne, czy nie, no bo jednak trzeba tutaj nad nimi trzymać jakąś pieczę. Tak więc tak wygląda pokrótce możliwość dodawania produktów w sklepie PrestaShop, przepraszam, WooCommerce. <laughs> Teraz robiłem akurat w Prescie, więc tak mi zostało. Zapiszemy sobie, wejdziemy teraz na listę produktów, czyli wszystkie produkty i tutaj mamy nasz produkt dodany na liście. Możemy sobie tutaj go wyedytować, usunąć, zobaczyć kartę produktu, zduplikować. Jest tutaj pełna możliwość. Mamy działania masowe w przypadku większej ilości produktów. Mamy możliwość filtrowania po kategorii, po typie, według stanu magazynowego oraz możemy wyszukiwać wprost po nazwie. Tak więc tak wygląda tutaj kwestia związana z naszymi produktami. Możemy oczywiście produkt zduplikować, jeżeli chcemy na jego bazie stworzyć kolejny produkt. Zatem samo tworzenie produktów w WooCommerce jest dość proste. Jeszcze omówmy sobie kwestię związaną z kategoriami. No tutaj jest jeszcze prościej, ponieważ dajemy nazwę kategorii, na przykład obuwie.
Nazwa uproszczona w większości się generuje samodzielnie, jednak możemy tutaj mieć na nią wpływ. Nazwa uproszczona jest stosowana jako adres URL, więc jeżeli będzie to nazwa tutaj dwuczłonowa, na przykład obuwie damskie, to nazwa uproszczona powinna wyglądać mniej więcej tak. Oraz mamy możliwość wybrania kategorii nadrzędnej. Czyli jeżeli nasza kategoria ma być podkategorią, wtedy wybieramy kategorię nadrzędną dla niej. Tutaj możemy natomiast umieścić opis naszej kategorii, co też jest zalecane z punktu widzenia SEO oczywiście. Także reasumując, dodawanie produktów oraz kategorii w systemie WooCommerce nie jest niczym szczególnie skomplikowanym, zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia z produktami prostymi i warto tutaj sobie popróbować i zobaczyć, jak to można zrobić samodzielnie, ponieważ jeżeli wprowadzimy jakiś produkt, oczywiście możemy go skasować. Także dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam.